Dzień dobry moi drodzy, witajcie na kanale Masz chwilę, zrób coś. Dzisiaj układamy sklepik ze słodyczami firmy Trefl, pięćset elementów. Puzzle dorwałam na wyprzedażach, bo nie tylko wyprzedaże ubraniowe teraz trwają, ale także puzzlowe. Puzzle oczywiście zapakowane w folię, więc odrywamy folię, ściągamy pudełeczko i naszym oczom ukazuje się kolejny woreczek z puzzlami, małymi różowymi puzzlami, ale nie widziałam nigdy czegoś takiego na takiego nadruku na pudełku Trefla, bardzo ciekawe. No to co, zabieramy się za rozpakowywanie. Jak widzicie, puzzle będę układać na czarnym stoliku z Ikei. One akurat mieszczą się tak, żeby nie trzeba było rozkładać specjalnych podstawek. Są malutkie, nie najcieńsze, ale też nie najgrubsze, chociaż w kolejnych filmikach postaramy się te, postaram się, abyśmy poznawali różne firmy, żebym miała też większe porównanie. Jak widzicie, tutaj mam już rozłożone puzzle, tutaj te, które już zaczęłam segregować, tutaj ramka, bo stwierdziłam, że będę układać puzzle tak, ażeby nie sortować ich kolorami. Tych jeszcze nie posortowałam i za chwilę będziemy je rozkładać. Tu już mamy rozłożone wszystkie puzzle. Wszystkie puzzle mieściły się nam na stoliku, oprócz ramki, którą właśnie przerzuciłam do takiego pojemniczka. No to co, zaczynamy. Ja oczywiście zaczynam układać od takich najbardziej charakterystycznych elementów i pierwszy puzzle zawsze musi pasować, to jest standard i udało mi się akurat jedno obok drugiego, nie powiem, więc pasują. Dobra, no to lecimy dalej. Ok, jak widzicie, powstały już drzwi. Drzwi i napis to takie charakterystyczne różowe, tutaj jeszcze y, częściowo jakieś elementy podczas układania. Y, udało mi się ułożyć tutaj napis i takie charakterystyczne jakieś ornamenty. E, po jakimś czasie, niestety nie mierzyłam go, mam już ułożony cały dół.
E, także całkiem, całkiem e, dobrze się układają. Ale o tym Wam powiem trochę więcej później. E, no niestety te cukierki zostawiam sobie na koniec i tak jak mówiłam, nie było to najłatwiejsze zadanie. E, potem uzupełniałam e, już te, te okna wystawowe witryny, które, które zostały, no ale jakoś się udało. I zobaczcie, że potem posegregowałam sobie już po kształtach, <laughs> żeby było mi łatwiej. Te cukierki były naprawdę identyczne. No i moi drodzy, została tylko ramka. Puzzle mamy ułożone, więc e, zacznijmy układanie ramki. I tak prezentują się całe puzzle, bardzo przyjemne e, do układania. E, także polecam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!